Jak można powstrzymać zwyrodnienie stawu biodrowego? Czy masaż może pomóc i czy jest zalecany? Masaż na to nie wiem, w jaki sposób mógłby pomóc. Może rozluźnić trochę mięśni, ale masaż może być stosowany jedynie jako metoda pomocnicza, a nie metoda główna. To jest staw biodrowy. Jest tam jakieś zwyrodnienie. W jaki sposób masaż może tutaj wpłynąć na ten staw? Wmasować staw, wmasować kość? Nie. Ludzie wierzą w masaże i masaż w wielu przypadkach, jeżeli robi to osoba, która się na tym zna, jest, przynosi jakąś ulgę w wielu, w wielu sprawach, ale nie w stawie biodrowym. Tym się głównie masażem, masaż tu się głównie nie sprawdzi. To, co się sprawdza, sprawdza się zmniejszenie masy ciała, jeżeli jest otyłość, jeżeli są zbędne kilogramy, to wtedy trzeba schudnąć. To jest kluczowe, dlatego że zmniejszamy wtedy obciążenie przy każdym kroku na staw biodrowy. I wtedy zmniejsza się tempo zużycia, tempo narastania zwyrodnień w stawie biodrowym. O tym pamiętajcie. Również, jeżeli jest zwyrodnienie, to można posłużyć się laską. Wiem, że wielu z was laski nie będzie chciało nosić, bo się będzie wstydzić, są za młodzi, nikt mnie nigdy z laską nie widział, co powiedzą sąsiedzi i tak dalej. Ale co powie wasz staw biodrowy? Co powiedzą sąsiedzi, jak rozwinie, jak nie będziecie mogli chodzić? Nie przejmujcie się za bardzo, co ludzie powiedzą. Ludzie w szczególności przede wszystkim patrzą na siebie, myślą o swoich sprawach, o swoim życiu, a żyjcie dla siebie. Także jeżeli laska, podpieranie się laską jest w stanie wam pomóc, to używajcie tej laski. Kupcie sobie ładną laskę. Jak się nosi laskę w stawie biodrowym? Jeżeli, załóżmy, jeden ze stawów jest zwyrodniały, to nosimy laskę w przeciwnej ręce i wtedy się podpieramy. Noga idzie chora do przodu i laska idzie do przodu i wtedy część ciężaru spoczywa na lasce. Naprawdę to działa. Też regularna jazda na rowerze, najlepiej stacjonarnym, bo wtedy jesteśmy niezależni od warunków pogodowych, nie ma wymówki, codziennie to jesteśmy w stanie zrobić. Rano na małym obciążeniu, to naprawdę też pomaga. Zamiast masaży, fizjoterapia. I błagam, nie, nie nazywajcie fizjoterapeutów masażystami, bo to jest zupełnie inny zawód.
Fizjoterapia polegająca na tym, żeby przede wszystkim zwiększyć mobilność tych stawów. To się da zrobić najczęściej, oczywiście do pewnego stopnia, ale warto. Warto skorzystać z pomocy fizjoterapeuty, który wie, co robi, który zna się na rzeczy. Kolejna sprawa. Można rozważyć wstrzyknięcie bezpośrednie do stawu biodrowego kwasu hialuronowego, który zapewni taką wyściółkę, zapewni to, że ruch w stawie będzie bardziej płynny, będzie mniej tarcia. Najczęściej to zmniejsza tempo zmian zwyrodnieniowych, zwiększa komfort, zmniejsza zapalenie. Działa generalnie dobroczynnie na staw biodrowy. Jak taki zastrzyk wykonać? No nie na chybił trafił, nie na czuja. Tutaj ten sam kwas hialuronowy, on jest drogi. Dobry kwas hialuronowy najczęściej trochę kosztuje. Ale już nie chodzi o cenę. Chodzi o to, że jeżeli coś się robi, to trzeba ucelować dokładnie w to miejsce, żeby to przyniosło jakiś efekt, żeby nie zostało zmarnowane, podawane w inne miejsce. Także co najmniej U S G. U S G, jeżeli ktoś się na tym zna, można zrobić zastrzyk, rentgen, czyli zastrzyki wykona-, wykonywane pod kontrolą fluoroskopii, czyli rentgena. Takie zastrzyki mają pewną przewagę, dlatego że przy znacznej otyłości, przy dużej deformacji stawów można z większą pewnością taki zastrzyk podać. Wstrzykujemy tutaj kontrast i wiemy, czy ten lek nam dotrze do stawu, czy też nie dotrze.